W tej pieśni dla mnie najważniejsza jest fraza kobiety kreatorki, szeptuchy i uzdrowicielki. To jest dla mnie najmocniejsze, najbardziej to czuję i to jest ten przekaz, który najbardziej mnie dotyka.
Mój personalny przekaz tego, co najbardziej czuję z tej pieśni, to jest relacja z Ziemią. Relacja z tą planetą. Bycie z nią naprawdę w kontakcie, słyszenie, co ona mówi, zatrzymywanie się przy roślinach, zwierzętach i przy swoim ciele, które doskonale wie wszystko. Mówienie do ziemi i bezpośredni kontakt. Jako piękną kobietą. <laughs> Kontakt z piękną kobietą, która bardzo wiele przeszła i jest w procesie ogromnej transformacji, aby się przebudzić do swego piękna. <laughs>
Och, <laughs> jak kocham spędzać czas z kobietami. Kocham to, ile mamy w sobie poczucia humoru. Kocham kobiecy dotyk, bycie blisko, taniec i to, co sprawia, że potrafimy tak otwierać się po prostu na życie, na naturę, na ruch, na przeżywanie.
To, co najbardziej mnie porusza w tej pieśni i sama jestem zdziwiona, że to mnie najbardziej porusza, <laughs> a dzisiaj się z tym skontaktowałam, to ta fraza rozpoznaję moje siostry niosące medycynę. Bo czuję, że jestem teraz w takim miejscu, gdzie dużo wokół mnie jest kobiet, które niosą tak potężne medycyny i czuję, jak moje serce otwiera się krok po kroku coraz szerzej na to, by przyjmować medycyny od innych kobiet, by przyjmować ich dary, by się wymieniać tymi darami, by składać je na jednym ołtarzu, ołtarzu radości, celebracji, kreatywności i tkać wspólnie ten gobelin mądrości naszych ciał.
Taka <laughs> fraza, która najbardziej porusza mnie w tej pieśni, to jest tak naprawdę pierwsze zdanie i brzmi ono: jesteśmy medycyną i myślę, że tak jest. <laughs>